Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z D B D. Oho. To przesadziłem z głośnością. O, dobra. Gramy na jednej z moich ulubionych map. Sarkastycznie mówiąc. E, gramy na mapie Posterunek Policji. W ogóle chyba słyszałem klauna, bo tak mi się... Jo, klaun. Gramy na klauna. Rzut, będzie rzucał potkami w nas. Prowadziła nam go tu. Dobra, on poszedł tam za nią. Kurde, zastanawiam się, czy nie próbować ją ratować. Choć nie. Próbujmy uciec tym razem. Daleko? Daleko. Chyba na... Za... Nie, w środku. O, jest i detektyw. Z nami kręci już gena. Co my w ogóle mamy? Mamy ogłuszenie z szafki. Ej. W połączeniu z tym szy... szybkim wchodzeniem po cichu może być mocne kombo. Nie puszczaj, kręć do końca. Dobra, wykręcona. A ona tam biegnie też z nim. Nie wiem, no tak patrzę, żeby ją w razie co ratować. Dobra, mniejsza z tym. To jest gen do kręcenia, więc go kręćmy. Tam widzę, że ona się lubi poganiać z nim trochę, to niech się gania. O, masakra. Drugi hak, a jeden gen. Ciekawe, czy on tu do nas nie będzie szedł w ogóle. Piwnica. Powinien zdążyć wykręcić niby. A jakbym trafił te dwa skillchecki, to na pewno, bo bym jeszcze go wtedy ogłuszył szafką.
Dobra, wykręcone. Piesek szczeka. Wszystko normalne. Kurde, to jest ta fajna paleta, była rozwalona. Dobra, wykręćmy tutaj. Poszedł ściągać ten detektyw? Chyba poszedł ściągnąć. No ja raszuję geny ile mogę. Dobra, tam ściągnęli, więc jest git. My raszujemy geny dalej. Dobra. Ma coś na powalenie, ale... Kurde. Nie idzie do tego haka, okej. Czy do kolejnego. Ja zaraz rzuci tu potką. Mogę z nim trochę poganiać niby. I oni cokolwiek by wykręcili. Nie wiem, on mnie nie widzi, czy co? Nie wiem, poszedł za mną? Nie idzie za mną. Odpuszcza mi. Nie chce się ze mną lupować. O Jezus, teraz gdzie tu było to wejście? Tu. Nie lubię za bardzo tej mapy ogólnie. Dobra, ściągajmy ją. Na razie ją możemy wyleczyć. O, nie wiem, czy on nie ma czegoś takiego, że jak kopie silnik, to traci wtedy... Jak to się nazywało? Że on stracił terror. Dotknijmy ten silnik. Nie, nie traci terroru, na pewno. No, chodź, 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 chodź. No, walnij. Dzięki. Chodź tu. Wyprowadzimy trochę. Nie ma Lightborna.
Kurde, nie zdążyłem. Mogłem się odwrócić i przeskoczyć. Znowu. Kurde, no trochę się tam zrobiłem, więc tak szkoda, że oni nic tam nie zrobili za bardzo. To fajnie by było, jakby ktoś przeszedł, po prostu paletę wypuścił. No chyba w trójkę kręcą gen. Aha, sprawdzał. No coś na szafkę, idzie już do nich na górę. Nie zdążą raczej wykręcić. No zdążyli. Trójkę wykręcili. Tu już będzie mi ściągał ten detektyw? Chodź tu. Chodź mi ściągaj. Ściągaj szybko. Nim on tu zejdzie. No. Nie poszedł do tej szafy. Szkoda. No. Liczyłem trochę, że pójdzie do tej szafy. Nie wiem, gdzie on jest teraz. No, widzę, że kumple zaczynają grę. Dobra, chodźmy w tą stronę. Może coś tu znajdziemy ciekawego. To nie by było znaleźć tą apteczkę w ogóle. Gdzieś potrafi się skrzynka czasami zrespić. To jest paleta w ogóle leży. Ja się ganiam teraz, ale... Dobra. Róbmy gena. Mam jednego haka, jedna osoba nie żyje. Są trzy geny naraz kręcone. Że nie wiem, czy on tu teraz... Że on nie biegł w moją stronę. Kurde, liczyłem, że zdążę się to załadować. Bym go jeszcze ogłuszył wtedy dzięki temu. Szkoda trochę. Wykręci chociaż tamtego gena? Tylko że później tutaj mamy dwa geny przy sobie ciężkie będą. No już mi tu rzuca, żeby się przyspieszyć. Ten się schował.
Tam wykręci tego gena, on tutaj się przy mnie kręci. Chodź mnie ściągnij, chodź, no. Spierdalamy stąd. Chodź, chodź. Chodź się podleczymy gdzieś. To może być. No to lecz pierwszy, no. Tak, ty masz zero haków, więc nawet lepiej, żeś to kręcił. Mógł nie zostawić, bo teraz on zobaczy z daleka, że on się nie regresuje i on tu może podejść. On nie chce się tam. Nie wiem, to nie idzie, nie. Tam się gania, dobra. Wykręcimy. No co, wykręcimy i będziemy uciekać, nie? Żeby poszedł z nią do piwnicy. Nie zdąży już tu dobiec. My kończymy tego gena. Teraz to, co może być najgorsze. Dobra, oni poszli na Apexa, widzę. To jest klucz. To kawałek klucza. Straciliśmy w ogóle na chwilę wizję, to jest ciekawe. Dobra, trzeba lecieć. Kurde, ten detektyw Trump jakby wziął teraz, pomyślał i on przejął ją. Go. Było zajebiste. Gdzieś tucze butelki. Dobra, poczekajmy tu chwilę. Z tą paletą będzie najlepiej.
Co on robi? Skrzynkę otwiera? Ale to będzie ciężki mecz teraz, żeby uciec, nie? Nie wiem, nie widzę go. Dobra. Idzie. Biegnij lepiej. Ale mnie trafił z daleka. Otwieraj. Przejmij teraz tego, idioto. Lepa. Ja nie wiem, czemu on nie przejął. Żeby on przejął hita, ja bym zdążył... Nie wiem. Dobra. No niestety. Dobra. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.